Cześć. Dzisiaj będziemy kopać, o, tak jak widzicie, kopalnię. Dzisiaj będziemy kopać szyb w dół. Tutaj, jak widzicie, już wybudowałem sobie pokoik. Co do samej willi. Jak widzicie, szybko tutaj pokażę. Już zacząłem budować górę. Ale okej, póki jest noc, a potwory panoszą się, zacznijmy budować. Będziemy potrzebowali tak. Na pewno jedzenia, minimum dwie łopaty. Ja wiem, 3 kilofy i jeden jak najbardziej żelazny. Żelazny kilof przyda nam się do wykopania na przykład złota czy diamentu, tak jak ważniejszych surowców. Muszą być koniecznie drabinki i koniecznie źródło światła. Okej. Wziąłem, jak widzicie tutaj na wszelki wypadek jeszcze wiaderko i zapalniczkę. No ale to nie musicie ze sobą brać. Ok, kopiemy na dwa. Pierwszym powodem jest to, że tutaj będziemy kładli świece, a tutaj będziemy kładli drabinki. Drugim powodem jest to, że gdy kopiemy na dwa, jest dwa razy mniejsze prawdopodobieństwo, że wpadniemy w jakąś dziurę. Chodzi mi o to, że jak widzicie, ja kopię na przemian. Więc jeżeli kopałbym pod siebie, możliwe, żebym nie spadł. Ale okej. Okay. Tyle. Drabinki kładziemy co dwa, żeby zaoszczędzić się. O, <laughs> jak widzicie, już nam się poszczęściło, bo trafiliśmy na żelazo. Żelazo możemy kopać kamiennym kilofem. O, jeszcze więcej żelaza. Super. O, jeszcze więcej. Okej. Właśnie po to też wziąłem kamień, aby ewentualnie zatkać takie luki. Dobra, kontynuujemy.
Oj, źle. No i. 6 póki co rud, ale pamiętajmy, że dopiero kopiemy szyb. Właściwa kopalnia zacznie się, gdy dokopiemy się dość głęboko. Rzecz jasna, im głębiej, tym na lepszy minerał możemy trafić. Ojej, trochę za daleko pojechałem. No i źle. Będzie tak, tak i tak. I to będzie tutaj. No okej. Okej, byłem na moment na górze, aby dorobić sobie więcej drabinek. Teraz kopiemy dalej. O, znowu żelazo, super.
Oho, znowu za daleko. Aj, co ja zapomniałem. Dobra. To jeszcze się da naprawić. Mam nadzieję. No i żyjemy, panowie. Dobra, to było na tyle. Jesteśmy dość głęboko. Nie jestem w stanie określić jak, ile kratek, ponieważ liczyłem. Ale zacznę od poszerzania naszego korytarza. Tak właściwie... O, super. O, super. <laughs> I widzicie, jak się dobrze składa? Super. Diament jak najbardziej. Diament i czerwony proszek. To, co tygrysy lubią najbardziej. I właśnie po to też wziąłem żelazny kilof. Super. Dobra. A. Źle, źle, źle. Aj, dobra. No i znowu, co ja robię dziś? O, <laughs> naprawdę kombo. To jest to. Złoto. Póki co wszystko jest na właściwej drodze. Okej, jak widzicie, tutaj sobie poszerzyłem. Tak, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Fajnie. Tak właściwie, żeby było mobilne. Ale teraz mam zamiar kopać w głąb. Kopiemy, kopiemy i spotykam tak właściwie żelazo. Kopiemy dalej. Żelazo atakuje znowu. Znowu trafiliśmy na diament, więc naprawdę się cieszę. Z niego rzecz jasna możemy też tworzyć przedmioty, zbroje bądź no, narzędzia. I z pewnością jest on najefektywniejszym. Naprawdę, że bardzo długo musicie <laughs> zwalić w te kamienie, żeby diamentowy kilof się złamał. Oj, zły.
Super. A, to tak. Czemu nie? Dobra. Jak widzicie, już cały czas kopię, kopię dalej i jestem coraz głębiej, ale po prostu nie filmuję tego wszystkiego, tylko dlatego, że po prostu moje konto ma jeszcze ograniczoną długość filmików, rozumiecie? Dopiero za jakiś czas będę mógł uploadować dłuższe, więc będziecie musieli to jakoś przeżyć. Czerwony proszek. Fajną sprawą w czerwonym proszku jest, a właściwie w czerwonym kamieniu, jest fakt, że z jednego wypada gdzieś średnio 4-5 czerwone proszki. Podobnie wygląda sytuacja jak z gliną. Tu widzę znowu żelazo. Jak widzicie też zmieniłem mój kilof na żelazny. Głównie z tego powodu, że tamte mi się popsuły, ale też, jak widzicie, żelazem mi póki co nie brak, więc ojej, więc czemu nie? Kopiemy dalej. Jak widzicie, jednak nawet w podziemiach przydaje się łopata. I znowu czerwony proszek. Okej, jak widzicie, naprawdę kawałek to już jest. Może to się tak nie wydaje, ale jednak trochę tego działania było. Jak widzicie, tutaj położyłem, jejku, co ja mówię, zrobiłem rozjezdnię. Tak, jezdnię, ponieważ mam zamiar tu wyłożyć wszystko to torami i tutaj zrobić właśnie tą rozjezdnię, na którą będzie przyłączać się przycisk. Mam zamiar dalej poprowadzić tutaj, jak i w tamtą stronę kolejkę. I jak widzicie, wyszło nawet nieźle. Zdobyliśmy złoto, czy dużo czerwonego proszku i żelaza. I nie natknęliśmy się na żadny dungeon, czyli mam na myśli między innymi potwory. Wydaje mi się, że wszystko idzie po dobrej myśli. Życzę wam pomyślnego dłubania. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.